Witajcie. Tak w wielkim skrócie objaśnię Tomasza Dorożałę. Ok, tutaj mamy filmik Apostoł Tomasz walczy z cieniem, prorocze uwielbienie z przesłaniem. Ok, no zobaczymy, jakie to jest uwielbienie. Kto tu jest uwielbiany przede wszystkim, tak? To Tomasz stoi na scenie i to on jest uwielbiany, ale zobaczcie to. Ok, to on jest w centrum uwagi tutaj. To on chce być tutaj podziwiany. Ok? On może sobie mówić, że o, to jest uwielbienie na chwałę Boga, tak? I tak dalej. Bo oni zawsze wymówki mają dla tych swoich cielesnych poczynań. Ale fakty są takie, że on w ten sposób, tak jak tutaj widzicie, on leczy swoje kompleksy. Zobaczcie. On tutaj leczy swoje kompleksy. Niestety Tomasz jest osobą zakompleksioną, cielesną, która musi robić takie rzeczy, aby mieć akceptację nie u Boga, ale u ludzi, tak? I w momencie, kiedy on widzi, że ludziom coś takiego się podoba, to wtedy nie czuje się już taki odrzucony, tak? Bo on działa w duchu odrzucenia, a to z tego względu, że jest bardzo daleko od Boga, dlatego czuje się taki odrzucony ciągle, tak? I musi robić takie rzeczy. Ja już pokazywałem na innych materiałach, jak on też świrował pawiana w inny sposób, nie? Gdzieś tam ściągał koszulkę i tak dalej i mówił, że... Co on tam mówił? A, już nie pamiętam. Byście musieli zobaczyć tamten materiał, nie? Ale on leczy kompleksy w ten sposób, tak? I teraz zobaczcie sobie, porównajcie sobie to. Tak mi się przypomniało to świadectwo tutaj. Byłem gangsterem, były takie odcinki, nie? I posłuchajcie, co on tutaj mówi.
Pamiętam człowieka, którego w ogóle nie rozpoznałem. No w tłumie tak trudno rozpoznać kogoś. I tam mówiłem, głosiłem o Panu Jezusie. I w pewnym momencie, gdy już była taka luźna rozmowa, powstał pewien człowiek i mówi: ja ciebie znam, ja siedziałem z tobą w Tarnowskich Górach i pamiętam, jak tam robiłeś te swoje szpagaty, jak pokazywałeś te kopnięcia, jak tam wszystkim imponowałeś. I powiem ci, że wtedy mi nie imponowałeś, ale dzisiaj, kiedy przyjechałeś tu i głosisz miłość, głosisz przebaczenie, dzisiaj mi imponujesz.
No właśnie, bo powinna być różnica, tak?
Między tym, co robi świat, bo takie rzeczy, jakie tu Tomasz robi, to robi generalnie świat i jest to bezużyteczne, tak? Nie wiem, po co on to robi generalnie, bo jaki to ma sens, ok? Walka z cieniem. Tutaj jakieś głupie wymówki Agaty Cerońskiej, nawet wam tego nie będę puszczał, ok? Bo to nie ma kompletnie sensu. Ale zawsze oni mają jakieś wymówki dla swoich cielesnych poczynań, zachowań, tak? Zawsze. Czegokolwiek by nie uczynili, nawet jakby doszło do jakichkolwiek obrzydliwych scen, ok? U nich, to by mieli na to wymówkę. Oni na wszystko mają wymówkę. Na każde cielesne zachowanie mają wymówkę. Na każde grzeszne zachowanie mają wymówkę, tak? Nie mówię, że tutaj takie kopanie, no to automatycznie jest jakimś wielkim grzechem, tak? Ale no chociaż skupienie na sobie, pycha, można to podpiąć pod grzech, ok? No dobrze, myślę, że to było na tyle. Ale widzicie tą różnicę, nie? Że jak sobie zobaczymy na to świadectwo, ok? A porównamy to do tego, no to tu widzimy osobę nawróconą, tu widzimy osobę nienawróconą. Tyle. Gościu jest po prostu cielesny, zachowuje się tak samo jak ten świat, ok? Nie ma różnicy między nim a światem. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.